Na samym początku chciałbym ciebie przeprosić.
One. All right. Come on. Yeah. Here we go. Yeah. A two, three, four.
Jak zaczynaliśmy się spotykać, jak mieliśmy siedemnaście lat, powiedziałaś, że nie szukasz poważnego związku, nie chcesz niczego na stałe. No nie posłuchałem twoich słów, za co przepraszam.
Ja dzisiaj chciałabym powiedzieć o miłości. Naszej miłości, która od prawie dziewięciu lat z każdym dniem się zmienia i rośnie w siłę z każdym nowym doświadczeniem.
Byłaś moją dziewczyną, później narzeczoną, teraz żoną. Natomiast najważniejsze, jakim mógłbym ciebie określić, to jest mój najlepszy przyjaciel.
Trzeba skupić się na rzeczach prostych. Nasza miłość w porannych śniadaniach i wspólnym winie na balkonie. Miłość w oczach naszego pieska i we wspólnych spacerach. Miłość, którą widzę w naszej wspólnej przyszłości.
Dziękuję ci za to, że byłaś. Cieszę się, że jesteś i proszę cię, bądź.
Niech szczęście i radość zawsze wam służy w miłości życiowej podróży.
Paulino, witaj w rodzinie.